Już? Mogę zacząć świrować?
Możesz. A po ilu nutkach byś chciała?
Ale y, poproszę dwie nutki.
Po jednej.
A jaka taśma?
Y, profesjonalna.
Proszę bardzo.
Czy to leci? Nie leci.
A ja czekam, nie? Na razie nic nie ma.
Mam tańczyć? Czy co?
No to jaką wersję mam śpiewać?
Jaką chcesz, jak ci wyjdzie. A możesz spróbować różnych stylów. Też będzie dobrze.
Na czole tego pompona?
Nie, na górę go weź na słuchawki.
No, tak.
Będzie tak fajnie odstawał. O, i teraz pompona na słuchawki. O, idealnie. O te, tak.
Może być z przodu, bo z przodu miał tylko Szymon.
Transformers.
Chwila, bo mi się...
Dzwońcie po Zarbona, nie?
Wzywam ti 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 ti. Dla was Megazordy, tak? Nagrywa się już?
No.
Eryk. Gotowość. Domin.
O.
Nie! Proszę nie!
Nie, jedziesz dalej! Jedziesz! Będę, i tak będę cięła.
Dalej.
Jedziesz, jedziesz!
Rapuj.
You will get a sentimental feeling.
Weź to chociaż fragment zaśpiewaj, Mary, żebyś miała z czego wycinać, nie? A nie z recho tutaj. O, ten fragment myślę, że będziesz mogła wyciąć właśnie.
For sure.
Skąd bierze te ruchy? Z głowy.
Możesz tak wyjść i wejść.
Stepowanie? Wyjdź, wyjdź. Nie? No, zapomniałem.
Za długie to solo.
Big end.
Znowu nas będą posądzać, że jesteśmy pijani.